Witajcie, kochani! Dzisiaj opowiem Wam o najbardziej kontrowersyjnych i czasami nieco zabawnych nagłówkach artykułów internetowych, prasowych z moim imieniem, nazwiskiem, z moim udziałem, po prostu o mnie. Ja nazywam się Michał Kassin, tańczyłem w 14. oraz 15. edycji Tańca z Gwiazdami i tak naprawdę od tamtego czasu zaczęła się jakaś taka moja medialna przygoda. Odkąd ujawniono, że będę tańczył z Roksaną Węgiel, taka śmieszna historia, że sam dowiedziałem się tego z artykułów, <laughs> bo jakoś 2 dni przed takim naszym spotkaniem integracyjnym, wewnętrznym, produkcyjnym, na którym miało być ujawnione, kto z kim będzie tańczył, wyszły artykuły, wiemy, z kim będzie tańczyła Roxie. Ja bardzo sobie afirmowałem, żeby tańczyć z Roksaną, naprawdę. Kiedy widziałem całą listę gwiazd 14. edycji, to mówię, żeby to była Roksana, żeby to była Roksana. No i się udało. Wchodzę w ten artykuł, patrzę, że Roxie Węgiel będzie tańczyła z Michałem Kassinem, widzę swoje zdjęcia z Instagrama, także bardzo, bardzo się ucieszyłem. Ale to oczywiście były na razie jakby plotki takie internetowe. Także oficjalne potwierdzenie miałem dopiero na takim spotkaniu produkcyjnym. Bardzo się cieszyłem. Jednak odkąd została opublikowana oficjalna informacja już na stronie programu, że będziemy razem tańczyć, praktycznie każdego dnia pojawiało się mnóstwo artykułów mających budować taką wizję naszego romansu, mających budować Kevina, wizerunek Kevina jako takiego zazdrosnego o nas. Co rusz jakieś tam afery były i tak naprawdę wiecie, jak to jest z tymi nagłówkami. One mają się klikać. Więc czasami były tam jakieś wycięte zdania, były tam zdania w ogóle zupełnie z kontekstu, tylko po to, żeby odbiorca kliknął ten artykuł i go przeczytał. Wielu z Was nie klika w te artykuły, tylko czyta nagłówki i wyciąga wnioski o jakichś osobach tylko i wyłącznie na podstawie tych nagłówków, które widzicie. Ja do tego podchodzę nieco z dystansem. Wiem, że musi się pisać, musi się klikać. Nam to tak naprawdę wtedy w programie pomagało, bo zwracaliśmy na siebie uwagę ludzi. Ludzie się bardziej nami interesowali, sprawdzali, jak tańczymy, więc niektórzy z nich zostawali naszymi fanami. Więc bardzo, bardzo nam to pomagało, ułatwiało, ale wymagało to na pewno ode mnie, osoby, która dopiero wkroczyła w ten świat, dużego dystansu do tego wszystkiego i tak naprawdę brania niektórych rzeczy z przymrużeniem oka. Niżej ten palec, kolego. Kevin będzie się denerwował. Zaczepiają partnera Roxie. Roxie i jej taneczny partner wkroczyli na kolejny etap. To zdjęcie zdradza więcej niż byśmy... Zamiast tańczyć z Roxie, Węgiel musi myśleć, gdzie ją dotyka. Nie chce rozzłościć Kevina. Szok w Tańcu z Gwiazdami. Nagrali z ukrycia, co Węgiel wyprawia z Kassinem w Tańcu z Gwiazdami. Szykuje się afera. Takie nagłówki to tak naprawdę była codzienność, odkąd oficjalnie została opublikowana informacja, że będę tańczył z Roxie.
Ja się z większości tak naprawdę śmiałem, wiedziałem, jaka jest prawda. My z Kevinem też się w trakcie trwania programu poznaliśmy, zaprzyjaźniliśmy, więc tak naprawdę mieliśmy do tego duży dystans i czasami naprawdę z niektórych artykułów się śmialiśmy, szczególnie jak dochodziło już do takich sytuacji, no naprawdę skrajnych, gdzie pojawiały się takie artykuły. Roxie Węgiel w rozkroku leży na Kassinie w garażu. Kevinie, nie patrz! Trenowali w środku nocy. Roxie Węgiel zabrała tancerza do garażu. Co oni tam wyrabiali? Roxie tańcuje w garażu, a Kevin sam w domu. Roxie Węgiel spędziła noc ze swoim tancerzem. Wrzuciła do sieci zaskakujące nagranie. No przyznam szczerze, że jak ja zobaczyłem te nagłówki, że Roksana Węgiel w rozkroku leży na Kassinie, to ja się prawie zadławiłem wtedy pastą do zębów, bo akurat <laughs> myłem zęby sobie szczoteczką w domu i tak sobie przeglądam na telefonie social media i nagle widzę ten artykuł. Ja nie mogę. <laughs> Naprawdę to już jest w ogóle, wiecie, skrajna abstrakcja, bo już wam wyjaśniam dlaczego. Było to tak, że wracaliśmy z jakiegoś treningu późno wieczorem, jeszcze na chwilę do Roxie, mieliśmy coś tam obgadać, ale mieliśmy tego dnia krótki trening. Roxie troszkę się stresowała, że nie do końca jeszcze tam wychodzą niektóre elementy. No to Kevin zażartował, że jak chcecie, to możecie poćwiczyć w hali garażowej. Więc my w sumie z Roksaną patrzymy na siebie, myślimy, nie jest to głupi pomysł. Spróbujemy sobie, <laughs> przetrenujemy co potrzebujemy. Więc zaczęliśmy trenować w tej hali garażowej. I to jest w ogóle śmieszna historia, bo my bardzo często w tej hali garażowej trenowaliśmy. Albo czasami umówiliśmy się na jakiś obiad, zasiedzieliśmy się, więc już nie opłacało się jechać na salę, no to zrobiliśmy trening po prostu w garażu, albo to był już na przykład drugi trening, który miał być krótszy. Pierwszy taniec Roxie Kevina to w ogóle w większości tańczyliśmy w garażu, więc ta hala garażowa naprawdę ma dla nas mnóstwo świetnych i śmiesznych wspomnień. Ale wracając do tego artykułu. Zrobiliśmy sobie ten trening w garażu i w pewnym momencie Kevin zażartował, że a dawaj, zróbcie tę figurę na deskorolce, bo akurat miał deskorolkę w samochodzie. Więc ja powiedziałem, że okej, mogę zrobić. No i zaczęliśmy się wygłupiać, robić sobie te figury. Kevin w ogóle, co najlepsze, był tam i jeszcze nam nagrał te rzeczy. I potem wrzuciliśmy to na swoje social media, żeby pokazać, że to też był późny wieczór, że do późna trenujemy. Czasami jak potrzebujemy coś powtórzyć, to i nawet w garażu powtórzymy, po prostu nie ma dla nas rzeczy niemożliwych. No i to wszystko w ogóle Kevin nam nagrywał. I na drugi dzień te artykuły, że po prostu Roksana Węgiel w rozkroku na Kassinie, a Kevin sam w domu, no tak nas wszystkich rozbawiły, że Masakra. A co najśmieszniejsze, ten artykuł pojawił się również w takich gazetach papierowych wydawanych codziennie w sklepie. No i co? Nie dało się tego odwrócić. Po prostu trening w garażu przerodził się w jakąś tutaj absurdalną sytuację, jakąś w ogóle, nie wiem, zboczoną romans podsycony wszystkim. Kolejny ciekawy nagłówek powstał już po 14. edycji Tańca z Gwiazdami, a mianowicie Michał Kassin zdradza, jak poznał swojego partnera. Się trafił. Też mnie to bardzo rozbawiło, no bo wiecie, taki zwrot się trafił, ale było to wycięte po prostu z jakiejś rozmowy, dlatego też no, brzmi to nawet śmiesznie w tym artykule. Ale jak ja to przeczytałem, to sobie myślę, matko, co sobie ludzie o mnie pomyślą, że jestem jakiś, nie wiem, bezemocjonalny. Się trafił. <laughs> Był też taki artykuł, Michał Kassin dorwał z partnerem papierową Roxie Węgiel. Tancerz pęka z dumy. Nie wiem, dlaczego pękałem tam z dumy, <laughs> ale było to tak, że po prostu byliśmy z Kubą na zakupach i widzimy taką makietę Roxie z kampanii reklamowej, z którą też zresztą wiąże się pewna historia, którą kiedyś wam opowiem. No i zrobiliśmy sobie z nią zdjęcie, wstawiliśmy na stories i po prostu gdzieś tam portale to podłapały i powstał taki nagłówek. <laughs> Roxie i Michał Kassin utknęli za kratami po treningu Tańca z Gwiazdami. Pokazali nagranie z sali. No jakby ktoś przeczytał sobie tylko ten nagłówek, to przecież pomyślałby, że nie wiem, złapała nas policja, trafiliśmy, wiecie, za kratki, a chodziło o to, że skończyliśmy bardzo późno trening i chyba w ogóle zapomnieli o nas, że my jesteśmy jeszcze na sali i trenujemy. My schodzimy na dół już po treningu, żeby pojechać do domu. Chcemy otworzyć drzwi, a tam drzwi zamknięte. Krata za drzwiami również <laughs> zamknięta. I nagraliśmy takie stories na Instagram, gdzie mówimy, że po prostu no, zapomnieli o nas, do późna trenowaliśmy i zostaliśmy za kratkami. Więc miało to oczywiście taki wydźwięk komediowy, no ale zostało to obrócone w taki nagłówek nieco dramatyczny. Oczywiście zadzwoniliśmy po pomoc, jak wyjść, pokierowano nas jakimś tylnym wyjściem, więc udało się wrócić do domu. Nie musieliśmy spać na sali, no ale historia, jak widzicie, nadawała się na nagłówek. No i kolejny jeden z moich ulubionych artykułów. Partner Roxie dokonał coming outu. Apeluje z ukochanym do premiera. Jak ja to zobaczyłem, jak ja zobaczyłem to nasze zdjęcie zestawione z zdjęciem Donalda Tuska, ja naprawdę padłem. Padłem ze śmiechu, bo wyglądało to w ten sposób, że ja i Kuba udostępniliśmy na swoich stories link do petycji o związkach partnerskich. I to było praktycznie tylko tyle. Dla nas jest to sprawa normalna, no wiadomo, że jako para jednopłciowa chcemy w Polsce takich praw i to nie chodzi o jakieś szopki, nie wiadomo jakie ceremonie. Chodzi o takie sprawy, no wiecie, codzienne, jak na przykład dotyczące budowania naszej przyszłości. Chcielibyśmy razem wziąć jakiś kredyt na mieszkanie, będąc ze sobą kilka lat.
No to aktualnie takiej możliwości nie mamy. Związki partnerskie by na takie coś pozwalały. Czy nawet jeśli któryś z nas by wylądował w szpitalu, no to będąc w związku partnerskim możemy zaczerpnąć informacji o wynikach badań, możemy odwiedzić naszą kochaną osobę. To są tylko takie rzeczy. No i śmieszna sytuacja z tym nagłówkiem jest taka, że po prostu to brzmi, jakbyśmy bezpośrednio do Donalda apelowali: panie Donaldzie, my chcemy związków partnerskich. Był to tylko link do petycji, no ale nagłówek się klika. <laughs> Sam z ciekawości kliknąłem. Na koniec jeszcze jeden ciekawy nagłówek z moim udziałem. Nakryli partnera Roxie z misterem. Nagranie wykręca szalone odsłony. Partner Roxie z Tańca z Gwiazdami w łóżku z ukochanym. Nakryła ich ta jedna ciotka. Słuchajcie, <laughs> w czerwcu, miesiącu dumy, nagraliśmy właśnie z Mateuszem Glenem tą jedną ciotką. Ta jedna ciotka, jego pełna nazwa. Takie, wiecie, materiały trochę edukacyjne, mające wpłynąć na jakąś świadomość społeczeństwa odnośnie bycia sobą, bycia z ukochaną osobą tej samej płci. I nagraliśmy takie materiały, które mają wydźwięk komediowy, śmieszny. I wiecie, porobili screeny z tego, tak to wszystko ponazywali, jakby naprawdę ktoś przyłapał mnie z moim partnerem, czy tak jak w pierwszym nagłówku, z jakimś misterem w łóżku. Mało tego, napisali jeszcze w tym pierwszym nagłówku, że partner Roxie. Nie, że partner taneczny Roxie, czy że tancerz Roxie, tylko partner Roxie, jakby to mógł być Kevin. Więc tutaj nakręcanie dramy na maksa, a to tylko komediowe filmiki, które zresztą polecam wam obejrzeć. Jak widać na przykładzie tych artykułów, świat nagłówków, świat show biznesu to świat, który musi się klikać. Wszystko tu czasami jest zmieniane pod chwytliwy tytuł, pod chwytliwą nazwę, tylko po to, żeby zająć czas odbiorców. Czasami jest to okrutne dla nas, osób, które są bohaterami tych artykułów, ale myślę, że tutaj receptą na to wszystko jest dystans do siebie, dystans do świata, pewna taka świadomość, że świat show-biznesu właśnie tak wygląda. Także i wy, kochani odbiorcy, miejcie do tego wszystkiego dystans. Nie bierzcie za pewnik wszystkiego, co czytacie, szczególnie w nagłówkach i artykułach. Pozdrawiam i zapraszam niedługo na kolejne odcinki taneczno, życiowo, <laughs> ploteczkowe. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, kliknijcie łapkę w górę, subskrypcję, może zostawcie jakiś komentarz, dajcie znać, który nagłówek najbardziej Was rozbawił, który nagłówek był dla Was najbardziej kontrowersyjny i może o czym chcielibyście jeszcze posłuchać. <laughs> Dzięki za uwagę.